Prawda o zarobkach w Sanatorium Miłości. Maria ujawnia nieznane fakty. Maria Oleksiewicz, znana z udziału w szóstej edycji Sanatorium Miłości, ostatnio zaskoczyła opinię publiczną, ujawniając wysokość zarobków uczestników programu. W wywiadzie dla Radia Z opowiedziała o symbolicznych wynagrodzeniach, które otrzymują seniorzy za udział w programie. Podkreśliła, że nie jest to żadna tajemnica, ponieważ wszelkie rachunki są przedstawiane w Urzędzie Skarbowym, a uczestnicy płacą podatek od swoich zarobków. Zaskakujące jest to, że kwoty, jakie otrzymują uczestnicy, są zbliżone do emerytur, jakie otrzymują. Maria wyznała, że te symboliczne kwoty są na poziomie, który odpowiada emeryturom. Dodała również, że uczestnicy poprzednich edycji otrzymywali podobne wynagrodzenia, co aktualni uczestnicy. Od pewnego czasu media spekulowały na temat rzekomego bogactwa Marii Oleksiewicz. Seniorka miała być rzekomo milionerką ze względu na prowadzone przez nią biznesy. Jednakże Maria postanowiła ujawnić prawdę, dawno temu sprzedała wszystkie swoje biznesy. Hotele, wędliny, kochana, to było 20 lat temu. Wyznała. Od 1994 roku do 2007 roku prowadziła pensjonat w Zakopanem, a następnie sprzedała go. Obecnie Maria mieszka w Konstancinie, gdzie posiada dom, część którego wynajmuje, aby dorobić. Podkreśliła również, że żyje skromnie i godnie, bez żadnych luksusów. Ujawnienie informacji o zarobkach uczestników Sanatorium Miłości oraz prawda o majątku Marii Oleksiewicz rzucają nowe światło na życie uczestników popularnego programu telewizyjnego. Ta otwarta rozmowa może być inspiracją dla innych seniorów, pokazując, że warto być szczerym i otwartym na rozmowę o finansach i życiu codziennym. Maria Oleksiewicz podkreśliła, że uczestnictwo w Sanatorium Miłości nie tylko przyniosło jej chwilę sławy, ale również nowe doświadczenia życiowe i możliwość spotkania wielu ciekawych ludzi. Mimo że nie znalazła tam drugiej połówki, to program dał jej szansę na przeżycie czegoś nowego i czerpanie radości z życia. Jej szczerość w kwestii zarobków i stanu majątku jest również godna podziwu. W czasach, gdy często skrywamy informacje o finansach, Maria postanowiła podzielić się nimi z otoczeniem. Ta otwartość może być inspiracją dla innych osób, zachęcając do rozmowy na temat pieniędzy i doświadczeń życiowych. Po ujawnieniu przez Marię informacji o zarobkach uczestników i jej aktualnej sytuacji finansowej, wiele osób zareagowało z zaciekawieniem i uznaniem. Jej szczerość spotkała się z pozytywnymi komentarzami i wsparciem ze strony widzów oraz mediów społecznościowych. Wiele osób doceniło również jej skromność i pokorę w obliczu medialnego zainteresowania. Jako postać publiczna Maria Oleksiewicz może stać się inspiracją dla innych osób do otwartej rozmowy na temat finansów i życiowych wyzwań. Jej historia pokazuje, że warto być szczerym i otwartym, nawet wobec kwestii finansowych, które często są traktowane jako tabu.